Witam Cię, człowieku rozumny. Nazywam się Dawid Mysior, to jest program Sprawki Okiem Katolika rano. Jest czwartek, 10 lipca. Dziś wspomnienie 7 braci męczenników oraz świętych Rufiny i Sekundy, dziewic i męczennic. Święto trzeciej klasy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wszystkie sprawy nasze prosimy Cię, Panie, natchnieniem Twoim uprzedzaj, a pomocą wspieraj, aby wszelka modlitwa i praca nasza od Ciebie się poczynała i przez Ciebie się kończyła. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Tematem rozprawki, która jak zawsze jest na końcu programu, jest fałsz ekumenizmu. Wpierw jednak zapraszam na sprawki. Słowacja i Kościół. Kardynał Dominik Duka, emerytowany arcybiskup Pragi, w sobotę podczas pielgrzymki z okazji święta Cyryla i Metodego przeprosił naród słowacki za Czechów, którzy pouczają Słowaków na temat wolności i demokracji. Kardynał Duka podczas homilii wygłoszonej w Nitrze wspomniał historyczne napięcia pomiędzy Słowakami i Czechami, zwłaszcza protesty słowackich katolików przeciwko masonicznemu rządowi w roku 1933. Hierarcha powiedział: historia niepokojąco się powtarza, dlatego zwracam się do wiernych z pokorną prośbą o przebaczenie dla tych panów, którzy czują, że mogą was pouczać o demokracji i wolności. W przemówieniu wygłoszonym podczas sobotnich obchodów Święta Narodowego na zamku Devin w Bratysławie, premier Słowacji pan Robert Fico wyraził wdzięczność duchownemu za jego słowa wypowiedziane w Nitrze. Stwierdził także, że bezgraniczny i przewrotny postęp i liberalizm mogą jedynie zniszczyć ten kraj. Hiszpania i Kościół. W piątek 27 czerwca Stolica Apostolska ogłosiła nominację biskupa José Antonio Satue z diecezji Teruel i Albarracin na urząd biskupa Malagi. 57-letni hierarcha zasłynął z poparcia dla opublikowanego w grudniu roku 2023 dokumentu Fiducia Supplicans, zezwalającego na udzielanie błogosławieństwa parom homoseksualnym. W opublikowanym wówczas liście biskup Satue stwierdził, że dokument pomaga nam docenić postawę tych, którzy zwracają się do Kościoła z prośbą o błogosławieństwo. Znawcy sytuacji w hiszpańskim Kościele wskazują, że mianowanie biskupa Satue biskupem Malagi stanowi rodzaj nagrody pocieszenia, a w przyszłości hierarcha może liczyć na awans do bardziej prestiżowej archidiecezji Barcelony, której obecny zarządca kardynał Juan José Omella za rok osiągnie wiek emerytalny. Trzecia sprawka to krótka żywotów świętych dawka.
Dziś obchodzimy wspomnienie siedmiu braci męczenników oraz świętych Rufiny i Sekundy. Siedmiu braci było prawdopodobnie synami świętej Felicyty. Byli to święci Aleksander, Witalis, Marcialis, January, Felix, Filip oraz Sylwan. Najwcześniejsza lista rzymskich świąt męczenników, znana jako Depositio Martyrum, pochodząca z czasów papieża Liberiusza, już w połowie IV wieku wspomina o tych siedmiu męczennikach, których czczono właśnie 10 lipca w czterech różnych katakumbach, w których spoczywały ich ciała. Święte Rufina i Sekunda były rodzonymi siostrami żyjącymi w II wieku, które po nawróceniu się na wiarę chrześcijańską złożyły śluby czystości. Miały być także zaręczone z dwoma Rzymianami. Gdy ci odeszli od wiary, siostry opuściły ich i postanowiły wyjechać z Rzymu. Ktoś jednak doniósł na nie do prefekta Juniusza Donata, a ten kazał je schwytać, a następnie skazał na śmierć. Po długich męczarniach święte Rufina i Sekunda oddały życie za Chrystusa. Jednej strzaskano głowę, a drugą ścięto. Ich ciała zostały złożone w Bazylice Laterańskiej, obok kaplicy Chrztu Świętego. Stany Zjednoczone. Sekretarz Zdrowia i Opieki Społecznej pan Robert F. Kennedy Jr. przekazał w rozmowie ze znanym dziennikarzem panem Tuckerem Carlsonem, że Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom wykryło, iż u noworodków, które otrzymały w ramie preparat przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, unikamy na tym kanale słowa na szy, wskaźniki autyzmu były o 1135% wyższe niż u dzieci, które preparatu nie otrzymały lub otrzymały go dopiero później. Według pana Kennedy'ego do tej pory rządowe instytucje stosowały rozmaite sztuczki w badaniach nad autyzmem, aby pomijać udział preparatu we ramie we wzroście zachorowań. Amerykański sekretarz zdrowia powiedział: wiemy, jak to zrobili. Pozbyli się z próbki wszystkich starszych dzieci i pozostawili tylko młodsze dzieci, które były za małe, aby je zdiagnozować. Pan Kennedy powiedział, że teraz instytucja będzie prowadzić rzetelne badania naukowe zgodne z najwyższymi standardami. Bazy danych zostaną upublicznione, by umożliwić przeprowadzenie niezależnych badań nad preparatami w ramie.
Ponownie Stany Zjednoczone. Prezydent Donald Trump znalazł się w ogniu krytyki za użycie rzekomo antysemickiego określenia. Chodzi o słowo Shylock, które pochodzi od imienia bohatera sztuki Williama Szekspira, kupiec wenecki. Tytułowy kupiec Shylock był pozbawionym skrupułów lichwiarzem, który ugruntował w powszechnej świadomości stereotyp, czy aby na pewno tylko stereotyp, bezwzględnego i chciwego pana wiarę. Donald Trump użył tego określenia w swoim przemówieniu z okazji przyjęcia ustawy zakładającej cięcie podatków i wydatków socjalnych. Powiedział: pomyślcie o tym, żadnego podatku od nieruchomości, żadnego chodzenia do banków i pożyczania od, w niektórych przypadkach, dobrych bankierów, a w niektórych od szajków i złych ludzi. Do słów prezydenta odniosła się Rzymiańska Liga Przeciwko Zniesławieniom, która w swoim oświadczeniu stwierdziła: określenie Shylock przywołuje wielowiekowy antysemicki stereotyp o panach na literkę Z z kropką i ich chciwości, który jest niezwykle obraźliwy. Użycie tego terminu przez prezydenta Trumpa jest bardzo niepokojące i nieodpowiedzialne. Donald Trump tłumaczył się później, że nie miał pojęcia, że to jest antysemickie określenie. Polska. 3 lipca na stronie Prokuratury Okręgowej w Warszawie ukazał się komunikat zatytułowany Podejrzany Grzegorz Braun usłyszał w prokuraturze zmienione zarzuty. Prokuratura informuje, że chodzi o naruszenie nietykalności cielesnej oraz znieważenie byłego ministra zdrowia pana Łukasza Szumowskiego, a także uszkodzenie choinki zawierającej tęczowe i promolochowe symbole w sądzie w Krakowie, uszkodzenie mikrofonu podczas antypolskiego wykładu rzymiańskiego historyka pana Jana Grabowskiego, zgaszenie świecznika Hanuszego, naruszenie nietykalności cielesnej atakującej wtedy posła Brauna kobiety, a także, uwaga, nieopuszczenie siedziby Niemieckiego Instytutu Historycznego w Warszawie, mimo prośby dyrektora Instytutu pana Milosza Rzeznika. W komunikacie czytamy: podejrzany Grzegorz Braun nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów. Kwestionując zasadność stawianych mu zarzutów, złożył bardzo obszerne wyjaśnienia i udzielił odpowiedzi na pytania stron. Była to ostatnia zaplanowana czynność procesowa z udziałem pana Grzegorza Brauna przed skierowaniem aktu oskarżenia. Siódma sprawka to krótka katechizmu, dawka.
Kardynał Piotr Gaspari. Katechizm dla osób dorosłych, które pragną zdobyć pełniejszą znajomość nauki katolickiej. Kontynuacja rozdziału 9 o sakramentach. Podpunkt małe b o żalu za grzechy i mocnym postanowieniu poprawy. Co to jest żal za grzechy? Żal za grzechy to boleść duszy i znienawidzenie popełnionych grzechów, z mocnym postanowieniem niegrzeszenia więcej. Co to jest mocne postanowienie niegrzeszenia więcej? Mocne postanowienie niegrzeszenia więcej jest to szczera wola niepopełniania grzechów i unikania wedle możności bliskich sposobności do nich. Jaki powinien być żal za grzechy? Żal za grzechy powinien być wewnętrzny, nadprzyrodzony, nade wszystko i powszechny. Co to jest żal wewnętrzny? Żal wewnętrzny jest to taki żal, który nie tylko się objawia w słowach, lecz rodzi z serca. Co to jest żal nadprzyrodzony? Żal nadprzyrodzony jest to taki żal, który człowiek wzbudza pod wpływem łaski, z pobudek nie ludzkich, lecz nadprzyrodzonych, czyli takich, które człowiek pojmuje z wiary w sposób nadprzyrodzony. Co to jest żal nade wszystko? Żal nade wszystko jest to taki żal, którym nienawidzimy grzechy bardziej niż wszystkiego innego. Co to jest żal powszechny? Żal powszechny jest to taki żal, który obejmuje wszystkie grzechy popełnione po chrzcie, a jeszcze bezpośrednio nieodpuszczone przez władzę kluczy. Co należy czynić, jeżeli penitent ma tylko grzechy powszednie albo śmiertelne już bezpośrednio odpuszczone? Jeżeli penitent ma tylko grzechy powszednie albo śmiertelne już odpuszczone bezpośrednio, wystarczy i trzeba wzbudzić akt żalu za niektóre z nich, albo przynajmniej za jeden. Iloraki może być żal za grzechy? Żal za grzechy może być albo doskonały i ten nazywamy skruchą, albo też mniej doskonały. Co to jest żal doskonały? Żal doskonały jest to boleść z powodu grzechów i znienawidzenie ich z pobudki miłości, czyli dlatego, że się obraziło Boga, który jest dobrem najwyższym i miłości najgodniejszym. Jaki skutek wywiera żal doskonały? Żal doskonały natychmiast gładzi grzechy i jedna człowieka z Bogiem, nawet poza sakramentem pokuty, ale nie bez pragnienia sakramentu, które mieści się w takim żalu. Co to jest żal mniej doskonały? Od tego miejsca zaczniemy, mój drogi słuchaczu, jutro.
Ponownie Polska. 1 lipca posłowie Koalicji Obywatelskiej panowie Krzysztof Gadowski oraz Tomasz Piotr Nowak złożyli w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej interpelację w sprawie powiązania wypłaty świadczeń rodzinnych z wypełnieniem obowiązku wynikającego z kalendarza obowiązkowych preparatów w ramie u dzieci w świetle małej skuteczności postępowań administracyjnych. Posłowie zapytali m.in. o to, czy ministerstwo rozważa wprowadzenie mechanizmu uzależniającego wypłatę świadczeń rodzinnych od udokumentowania realizacji wszystkich obowiązkowych preparatów w ramie dzieci. Mówiąc wprost, chodzi o powiązanie wypłaty 800+ z aplikowaniem dzieciom wszystkich przymusowych preparatów. Ponadto posłowie chcą wiedzieć, czy rozważane są inne środki motywujące opiekunów do pełnej realizacji obowiązkowych preparatów w ramie dzieci, np. wprowadzenie zachęt finansowych, systemu punktowego czy preferencji przy przyjmowaniu do żłobków i przedszkoli. Na razie jest to tylko interpelacja poselska, jednak kto wie, co szykuje nam uśmiechnięta koalicja. I jeszcze raz Polska i Kościół. Jak poinformowało w serwisie X Biuro Prasowe Konferencji Episkopatu Polski, sekretarz generalny Episkopatu biskup Marek Marczak uczestniczył w centralnym nabożeństwie ekumenicznym w Mrągowie, upamiętniającym, uwaga, 500-lecie reformacji na Mazurach. W tej w istocie zupełnie antykatolickiej uroczystości brali udział przedstawiciele różnych kościołów chrześcijańskich. Informacja wzbudziła ogromne oburzenie internautów. Zdecydowana większość komentarzy pod wpisem była krytyczna. Głos zabrał także polski poseł do Parlamentu Europejskiego pan Grzegorz Braun, który zapytał, a udział w obchodach rocznic innych rewolucji, np. jakobińskiej czy bolszewickiej, ekscelencja też planuje? Nieskromnie polecam w ramach korepetycji z tego przedmiotu mój film dokumentalny Luter i rewolucja protestancka. Redakcja Sprawek również bardzo poleca. I należy dodać, że tak rozumiany ekumenizm jest brakiem miłości bliźniego, w tym przypadku protestanta, ponieważ jest przyklaskiwaniem jego wędrówce do piekła. Więcej o ekumenizmie w dzisiejszej rozprawce. Ostatnia sprawka to krótka rozprawka. Rewolucja w Kościele katolickim, jaką nazwać można Sobór Watykański II oraz jego skutki, to rozkład widzialnej części Kościoła od środka. Jednymi z najbardziej ukochanych dzieci Soboru jest ekumenizm i jego potworkowaty brat, czyli tak zwany dialog międzyreligijny. I dziś chciałbym zwrócić Twoją, mój drogi słuchaczu, uwagę na to, jak inteligentne i przewrotne są to narzędzia. Osobiście jestem przekonany, że Sobór Watykański II był w pewien sposób związany z infiltracją Kościoła przez siły mu zupełnie wrogie.
Osobiście jestem przekonany, że talczne, które wydają się używać dopracowanej do perfekcji metody walki niebezpośredniej. Zgodnie z tą filozofią, czerpiącą garściami ze sztuki wojny Sun Tzu, lepiej jest przeciwnika pokonać nie poprzez bezpośrednią konfrontację, ale przez przenikanie za jego linię i osłabianie go od środka. Wrogowie Kościoła dawno już zauważyli, że bezpośredni atak na Kościół koniec końców zawsze ten Kościół wzmacnia. Nie da się skompromitować religii katolickiej atakiem frontalnym, ponieważ jest to religia założona przez samego Pana Boga i oparta na prawdzie objawionej, a zatem niemożliwa do kompromitacji rozumowej. Jak zatem walczyć z czymś, co jest prawdą, skoro nie da się wykazać w niej błędu czy słabości? I tutaj z pomocą przychodzi ekumenizm. I oto nie twierdzi się już, że katolicyzm zawiera fałsz. Twierdzi się natomiast, że rzeczy z nim sprzeczne, czyli wszystkie inne religie, zawierają też element prawdy. Jak osłabić twierdzenie, że 2 plus 2 jest 4? Czy przecząc mu? Zbyt sprytni są na to wrogowie tej prawdy. Skuteczniej jest twierdzić, że wyniki 2 plus 2 równa się 5 oraz 2 plus 2 równa się 16,5 podobają się matematyce, ponieważ zawierają elementy prawdy. Na przykład 2 plus 2 równa się 5 oznacza, że 2 plus 2 równa się 4 plus 1, a to już brzmi prawie znajomo, prawda? Ktoś z propagatorów tak zwanego dialogu międzyreligijnego zaprzeczy i powie, to nieprawda, do dialogu wcale nie jest potrzebne przyznanie grama prawdy drugiej stronie. Tyle, że to jest jeszcze większy bełkot. Czym jest dialog, jeżeli nie wspólnym poszukiwaniem prawdy? A jak można czegokolwiek poszukiwać, jeżeli wcześniej nie uzna się, że do tej pory się tego nie znalazło? Modernizm jest naprawdę szatańskim majstersztykiem w usiłowaniach niszczenia katolicyzmu. Najpierw wprowadza się dezorientację wiernych, ba, niestety nawet kapłanów i hierarchii. Trzeba tak rozciapkiwać naukę, żeby nikt nie był w stanie wskazać, o, tu i tu leży nauka katolicka, tu leży prawda. A skoro ktoś nie umie jednoznacznie wskazać, gdzie ona leży, w sumie dlaczego nie miałby wyruszyć na jej poszukiwania razem z talmustami, buddystami, muzułmanami, protestantami i, czemuż by nie, satanistami. Ekumenizm, ten w rozumieniu współczesnym, jest nie tylko jednym z największych gwałtów na rozumie, jaki kiedykolwiek powstał, ale też szatańsko-mistrzowską inżynierią niszczenia katolicyzmu, lub raczej, bo oczywiście katolicyzmu zniszczyć się nie da, zakopywania go pod stertą bzdur, by człowiek do tego skarbu nie dotarł i dołączył finalnie do drużyny przegranej, czyli tych potępionych w piekle.
Religia katolicka to prawda, wszystkie inne religie to fałsz, którego należy się wystrzegać i z którym nie ma absolutnie żadnego dialogu, takiego sensu stricte, chyba że naciągniemy znaczenie słowa dialog i miałby on polegać na namawianiu, by fałsz został porzucony na rzecz prawdy. Idźcie na cały świat i dialogujcie, czy idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. Kiedy Kościół się wreszcie obudzi, dostrzeże tę szatańską grę i zacznie znowu głosić prawdę i nawracać nieszczęsnych wyznawców wszystkich innych religii. Oby stało się to jak najszybciej, bo tu chodzi o zbawienie milionów dusz. Maryjo, posłuż się mną dziś jak chcesz, wykorzystaj mnie jak chcesz, byle tylko choć jeden grzesznik zszedł z drogi zatracenia, poszedł do spowiedzi świętej i zwrócił się ku Panu Jezusowi. To na dzisiaj wszystkie sprawki Okiem Katolika rano. Jeżeli chcesz nam pomóc, daj proszę łapkę w górę pod tym filmem na YouTubie i napisz co najmniej 7-wyrazowy komentarz. A jeżeli chcesz wesprzeć finansowo pracę zespołu Sprawek Okiem Katolika regularnie na Patronite lub tutaj na YouTubie, albo jednorazowo przez wpłatę najmniejszej chociaż kwoty, to szczegóły, jak można to zrobić, znajdują się w opisie tego odcinka. Wszystkim bardzo, bardzo dziękuję i przypominam, że na niedzielę 20 lipca została zaplanowana kolejna już msza święta tradycyjna w intencji o Boże błogosławieństwo dla wszystkich wspierających nas finansowo. Mój drogi słuchaczu, życzę Ci błogosławionego dnia. Święci bracia męczennicy oraz święte Rufino i Secundo, módlcie się za nami. Człowieku rozumny, trzymaj się, nie łam się i bardzo Ci dziękuję za Twój czas. Mam nadzieję, że do przeczytania na www.sprawki.pl, wkrótce wielkapolskakatolicka.pl i do usłyszenia jutro. Zostań z Panem Bogiem.